Pan przemówił do Mojżesza: Daj Izraelitom następujący rozkaz: Gdy wejdziecie do ziemi Kanaan, wówczas obszarem, jaki Wam przypadnie w dziedzictwie, będzie ta właśnie ziemia Kanaan w następujących granicach: Południowa granica pobiegnie do pustyni Sin obok ziemi Edomu. Początek będzie mieć przy wschodnim krańcu Morza Słonego. Następnie zwróci się na południe, ku wzgórzu Skorpionów. Pobiegnie przez Sin na południe do Kadesh Barnea i dalej przez Hasor Adar do Asmonu. Od Asmonu pobiegnie wzdłuż potoku egipskiego i dojdzie do morza. Na zachodzie granicą będzie Wielkie Morze. To jest wasza granica zachodnia. Granica północna będzie taka: od Wielkiego Morza będzie biegła do Góry Chor, od Góry Chor do Lebohamat i skieruje się do Sedat, pobiegnie dalej do Sifron i zakończy się w Hesser Enan. Taka będzie wasza granica północna. Granica wschodnia będzie się ciągnąć od Hesar Enan do Szefam, od Szefam pobiegnie w kierunku Haribla na wschód od Ain. Potem będzie biegła przez góry na wschód do jeziora Kinerat, następnie wzdłuż Jordanu i zakończy się przy Morzu Słonym. Taki jest wasz kraj otoczony wokoło granicami. Mojżesz potem dał taki nakaz Izraelitom: To jest kraj, który podzielicie losami jako dziedzictwo. Pan polecił je przydzielić dziewięciu plemionom i połowie plemienia. Plemię Gadytów, Rubenitów i połowa plemienia Manassesa otrzymały już bowiem dziedzictwo dla swoich rodów. Dwa i pół plemiona otrzymały więc swoje posiadłości dziedziczne po w stronie wschodniej za Jordanem naprzeciwko Jerycha. Pan powiedział do Mojżesza: Oto imiona ludzi, którzy przeprowadzą podział ziemi, która stanie się waszą dziedziczną własnością, kapłan Eleazar i Jozue syn Nuna. Z każdego plemienia weźmiecie jeszcze po jednym z naczelników do rozdzielania kraju. Oto ich imiona: z plemienia Judy, Kaleb, syn Jefunego, z plemienia Symeona, Samuel, syn Amichuda, z plemienia Beniamina, Elidat, syn Kislona, z plemienia Dana, przywódca Buki, syn Jogliego. Z potomków Józefa z plemienia Manassesa przywódca Haniel, syn Efoda, z plemienia Efraima przywódca Kemul, syn Shiftana, z plemienia Zabulona przywódca Elisafan, syn Parnaka, z plemienia Issachara przywódca Paltiel, syn Azzana, z plemienia Asera. Przywódca Achuit, syn Szelomiego, z plemienia Neftalego, przywódca Pedachel, syn Amichuda. Tych właśnie wskazał pan, aby w ziemi Kanaan wyznaczyli dziedzictwo Izraelitom.